Witam was bardzo serdecznie w nowym filmiku, który jest popieprzony, tak jak wszystkie. <clears throat> E, e, no dobra. <clears throat> Frututu. <clears throat> No kurde. O kurde.
Kim ty jesteś?
Zdzichem pacafakem. Chyba. No dobra. To rozejrzmy się za tą skrzynką bonusową, bo wiem, że się przyda. Skrzynko! E, ale lag? Sorry, że mam lagi, takie lagi, ale zawsze na początku takie są. Gdzie jest ta głupia skrzynka? Gdzie jest skrzynka jasnej cholery? Ej, to jest chyba slime? Nie, jakaś kupa. Ej, nie ma tej... Dobra, gramy bez skrzynki. Tropikalne drewno.
Czemu nie mogę odegrać?
Bo ja nagrywam filmik.
A później?
A później będziesz mógł. Później to już idziemy spać, obejrzymy film i idziemy spać. Jutro rano będziesz mógł. Człowieku już jest osiemnaście... Nie, dobra, jeszcze, jeszcze dużo czasu.
Człowiek jest osiemnasta. Jest.
Dobra, tyle na razie starczy. Ej, co, coś tam mi się wyświetlało? Drewno! I wszystkie inne gówna.
Jezu, on ma dziewięćdziesiąt osiem.
Kto?
Patrz.
No. dziewięćset osiemdziesiąt.
On miał bardzo dużo.
Tak, dziewięćset osiemdziesiąt.
Co za natręciuch. I zombie żyje? Jakim cudem? Nie. Czego?
Jedzie, awans. A awans, jedzie.
On, pa ile ma gargany?
Antoś, o, i zero jeszcze jest, zero, tak. dziewięćdziesiąt osiem i zero jest.
Pa ile on ma już?
Tak, dużo.
No Jezu, ja nie mówię do ciebie.
Cicho bądźcie! Filmik nagrywam.
Ja mówię do Adama.
Komu?
Kurde. Pierniczycie tu mi. Ja tu nagrywam filmik. <clears throat> Okej, jakoś to pójdzie. Teraz wypadałoby coś znaleźć do żarełka. Obijemy kijem tą, tą pizdę.
Dostałem w dupę, a ja ukradłem cukierka.
Cicho! Filmik nagrywam. Kurde, i potem będzie na filmiku. O, ten Gargamel ma... Za... <laughs> Zamknij atakę. Kur... Co ty mi tam... <laughs> Cukierka ukradł, co za świnia. Ja też chcę cuksa! Dawaj!
Najważniejsze.
Nie, to nie. Nie, bez łaski. Co się śmiesz jak głupi? Ze mną jest mój kuzyn, który się śmieje jak głupi, nie wiadomo z czego. Chyba z tego, że ukradł cukierka i właśnie upadł na ziemię. I go je.
I na spodnie i w ogóle. No dobra, wypadałoby coś jeszcze, coś tu sknocić.
I na twoją skarpetkę.
<laughs> On powiedział, że je moją skarpetkę. <laughs> Nie mogę po prostu. No, <laughs> no kurde. Pójdzie po to, co za wredniuch. No.
Trzymaj.
Nie mogę po prostu. No kurde. Odejdź stąd, ciemna maso. Ej, pa. Kurde. O, odejdź. Odejdź stąd. No co za putachon. No co za wredota. No kurde, kurczaka mi zasłaniasz. Jakimś pudełkiem od mleczorsów. Jakiś gówien. Nie, nie, nie masz się, nie. Bo ci dam karę, nie będziesz grać.
Proszę, masz dziurę w skarpetce.
Nie mam żadnej dziury. Byłeś, zeżarłeś dziurę w mojej skarpetce. On wygryzł dziurę w mojej skarpetce, no to jest po prostu szczyt. No to jest po prostu szczyt. A teraz cicho, bo muszę się skupić. Krowa!
Idę na dwór.
No to i <laughs> o tej godzinie. O kur...
No bo mi nie dajesz grać.
No to... Bo filmik nagrywam! Kurde. Mam taką aktywność, że kurde... O mesaj... O mesaj... Kurwa. <laughs> Mam, babciu! Bo ten głupol mnie tutaj... Bo ten głupol mnie bije. Bo zadzwonię na... Kurde! Messiah T V już nikt nie ogląda.
Proszę. Proszę. I cukierki.
Czekajcie, moment. Okej.
No nie widzisz tego? Nie widzisz tego?
Okay. Nie widzę, nie widzę. <laughs>
I Widzisz tego?
Bo ten, bo ten idiota. Bo jest idiotą. Rzuca jakąś... Czym, co ty oderwałeś? Aha.
Tak rzuciło, to odpadło.
Zostaw to dziecko. Ej, patrz, jaka fajna jaskinia tu jest. E, tam, tyle, taka jaskinia, że do dupy.
Jezu! Się e, zabij. Co to oglądasz, jakieś krowy?
<laughs> To są krowy. Nago, tańczące nago. Nie no, szukam jakiś... O! Ładnie, bardzo ładnie. Ej, coś tam jest. Dobra, biorę żelazo i spadam stąd.
Znalazłem. Widziałeś?
To nie ty. To mój, to mój wybitnie mądry umysł.
To ja.
Jakiś pająk tu chyba sra. Kurde, jakiś pająk tu jest. Jak mi zaraz stąd wyskoczy pająk, to ja się naprawdę zesram.
Ja się zesrałem.
Widzę. Możesz się zamknąć.
Ale muszę się wpić.
Staram się myśleć!
Ile masz kasy?
To nie jest kasa, ten, do poziomu takie. Dobra, nie, denerwuje mnie ten pająk. Gdzie ty jesteś? Pajączku, no chodź, no. Ej, ale jestem głodny, muszę coś zjeść.
Naprawdę?
No, patrz. Jemy kurczaczka. Jem kurczaczka. Ej, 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 co to jest? Trucizna, ej, bo ja zapomniałem. Kurde, głód.
Zrobisz truciznę.
Znaczy głód. Głoduję teraz pod względem finansowym. Kurde, głupia krowa.
Zabijam za chwilę.
Gdzie ona, gdzie ona jest? Chodź tu, krowiszczu jeden. Gdzie jest ta krowa? Gdzie jest ta krowa? O, cia. Mięso wyleciało? Mięsko, bewsztyk. Nie, bo to jeszcze nie jest bewsztyk. <clears throat>
Jedna.
I patrz. I chleba mam. Okej. Idziemy dalej. Mhm. Przydałby się jeszcze jakieś żelazo znaleźć. W ogóle jakieś miejsce na chatkę co muszę zrobić. Trochę drewna pokopać i jakieś miejsce na chatkę. Albo w jakiejś jaskini, nie.
Takie to jest bardzo płaskie i czyste.
Co? No, coś takiego. Może tam gdzieś będzie jakaś polanka. O, jajko!
Jezu, ja bym zrobił to w wodzie.
I co to jest? Może tu coś będzie? Nie, bo to jest to... Ała. Ale lagi, ale lagi. <clears throat>
Możesz tam sobie zrobić kopalnię.
Dobra, to tu gdzieś zbudujemy sobie w tym kanionie chatkę.
Pip, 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 pip.
Dobra, na tym chyba kończymy. Będę budował w następnym odcinku chatkę. A teraz żegnam was. Yy, Mesa i T V.